Na pewno każdy słyszał o telepracy czy też telepracownikach. Jest to jedna z form świadczenia pracy, która, uwaga, znalazła swoje miejsce w kodeksie pracy. Jest to rozdział 2b, traktujący właśnie o tej specyficznej formie świadczenia pracy, która jednak w związku z elektronizacją życia staje się coraz bardziej pożądana. Zgodnie z przepisami Kodeksu pracy, telepracą jest praca wykonywana regularnie poza zakładem pracy z wykorzystaniem środków komunikacji elektronicznej. Natomiast telepracownikiem jest osoba, która wykonuje pracę właśnie regularnie poza zakładem pracy, a wyniki swojej pracy przekazuje za pomocą środków komunikacji elektronicznej. Pracownik może świadczyć pracę w formie telepracy we własnym domu lub w specjalnie stworzonych do tych celów telecentrach. Natomiast telepraca świadczona w domu niesie ze sobą wiele korzyści i jest bardzo pożądaną formą świadczenia pracy dla osób wychowujących dzieci. No, z wiadomych względów oszczędza również ogromną ilość czasu na dojazdy do pracy i z pracy. Jest również często wykonywaną pracą przez osoby wykonujące wolny zawód, od których praca ta wymaga jedynie określonego rezultatu, tak? Czyli na przykład stworzenia, przygotowania artykułu, tłumaczenia, stworzenia oprogramowania. Oczywiście praca ta, telepraca ma również, niesie za sobą pewne zagrożenia w związku z tą właśnie izolacją, tak? Czyli brakiem kontaktu ze współpracownikami, może powodować właśnie poczucie izolacji. Natomiast no i jest ryzyko jakby takiego przenikania się pracy z życiem domowym. Telepraca może być wykonywana jedynie na mocy porozumienia i tylko i wyłącznie na mocy porozumienia między pracownikiem a pracodawcą i uzgodnienia co do stosowania telepracy mogą być dokonane przy podpisywaniu umowy o pracę z nowo zatrudnionym pracownikiem, ale mogą również zostać zawarte w trakcie zatrudnienia. W obu przypadkach należy pamiętać, że w umowie o pracę konieczne jest wskazanie warunków właśnie świadczenia pracy w tej formie, a także pracodawca jest zobowiązany do przekazania rozszerzonej wersji informacji o warunkach zatrudnienia. W przepisach Kodeksu pracy istnieje przepis umożliwiający pracodawcy przeniesienie pracownika do pełnienia innych obowiązków na inne stanowisko pracy w wymiarze jakby nie dłuższym niż do 3 miesięcy w roku kalendarzowym, bez konieczności uzyskania zgody przez tego pracownika, czy też wypowiadania warunków pracy i płacy. Natomiast w przypadku telepracy nie ma możliwości, aby pracodawca skorzystał z tej możliwości właśnie jednostronnego przesunięcia pracownika do wykonywania pracy w formie telepracy. Oczywiście warunki wykonywania telepracy należy uzgodnić z działającymi u pracodawcy z zakładowymi związkami zawodowymi, a w przypadku, w którym u pracodawcy nie działają związki zawodowe, należy warunki tego zatrudnienia w formie telepracy należy uregulować w regulaminie po konsultacji z przedstawicielami pracowników. Pracownik, z którym zawarto porozumienie o wykonywaniu telepracy w trakcie zatrudnienia, może jak najbardziej zrezygnować z wykonywania telepracy. Oczywiście pracodawca też ma taką możliwość. Wniosek w sprawie rezygnacji z wykonywania telepracy jest wiążący w przypadku złożenia go przez obydwie strony stosunku pracy, jedynie w sytuacji, w której ten wniosek w sprawie rezygnacji został złożony w terminie 3 miesięcy od daty rozpoczęcia wykonywania telepracy. Jeśli wniosek taki zostanie złożony po tym terminie, to w przypadku, w którym to pracownik składał wniosek do pracodawcy w sprawie rezygnacji z telepracy, z wykonywania pracy w formie telepracy, to pracodawca powinien uwzględnić ten wniosek w miarę możliwości. Jeśli to pracodawca chce zrezygnować z telepracy, to jak najbardziej może wypowiedzieć pracownikowi, znaczy dokonać tego w formie wypowiedzenia zmieniającego. Na pracodawcy, który umożliwi pracownikowi wykonywanie pracy w formie telepracy, ciąży wiele obowiązków, między innymi dostarczenie telepracownikowi odpowiedniego sprzętu, ubezpieczenie tego sprzętu, pokrycie kosztów związanych z instalacją, z serwisem i eksploatacją sprzętu oraz zapewnienie pomocy technicznej, przeprowadzanie szkoleń z obsługi sprzętu, a także na przykład wypłacenie ekwiwalentu pieniężnego w sytuacji, w której strony postanowią, że pracownik będzie korzystał z własnego sprzętu. Telepraca wykonywana w domu pracownika nie zwalnia pracodawcy od obowiązków z zakresu bezpieczeństwa i higieny pracy. Pracodawca jest jedynie zwolniony z kilku obowiązków wyraźnie wskazanych w kodeksie pracy.
Na przykład obowiązku dbałości o bezpieczeństwo i higienę stanu pomieszczeń i wyposażenia technicznego, czy obowiązku zapewnienia odpowiednich urządzeń higieniczno-sanitarnych i niezbędnych środków ochrony osobistej. Pracowniku, telepracowniku należy pamiętaj, że pracodawca może przeprowadzać kontrolę w miejscu wykonywania pracy pracownika, czyli w jego domu. Kontrole te mogą obejmować wykonywanie pracy, czy też inwentaryzację lub konserwację sprzętu, czy też kwestii związanych z bezpieczeństwem i higieną pracy. Natomiast przed przeprowadzeniem takiej kontroli pracodawca musi uzyskać na nią zgodę od pracownika, telepracownika. Oczywiście wykonywanie czynności kontrolnych nie może naruszać prywatności pracownika oraz jego rodziny. Daj proszę znać, czy wykonujesz pracę w formie telepracy, czy znasz osoby, które są telepracownikami. Jestem bardzo ciekawa, czy ta forma świadczenia pracy staje się coraz bardziej popularna w Polsce. Jeśli film jest ciekawy, interesujący, podobał Ci się, to poproszę o kciuki w górę pod filmem na YouTubie oraz na Facebooku. Znajdziesz mnie również na Tumblr, na Twitterze. Zachęcam do subskrybowania kanału, czekam na Twoje pytania, uwagi i komentarze. I fajnie, że jesteś. Do zobaczenia w kolejnym filmie.